Witaj, ukochana duszo. Dziś anioły zbliżają się do ciebie z potężnym i pełnym światła objawieniem. Mówią, że w ciszy wszechświata wypowiedziano o tobie coś wspaniałego. Błogosławieństwo, które odbiło się echem we wszystkich wymiarach, otwierając drzwi, o których istnieniu nawet nie śniłeś. Anioły dostrzegły twoje czyste serce, twoją siłę i postanowiły, że nadszedł czas, aby wszystko w twoim życiu miłosnym uległo poprawie. Energia, którą emanujesz, nawet jeśli tego nie dostrzegasz, jest zauważana przez istoty światła. Widzą one twój wysiłek, twoje skrywane łzy, twoje marzenia przechowywane w ciszy. A teraz nadszedł moment, abyś otrzymał w dwójnasób całą miłość, którą podarowałeś światu. Przygotuj się na szczere wyrazy uczucia, nieoczekiwane spotkania i duchowe połączenie tak głębokie, że ogrzeje twoją duszę. Dziś anioły mówią, że twoja aura staje się coraz jaśniejsza i bardziej magnetyczna. Przyciągniesz ludzi, którzy naprawdę cenią to, kim jesteś, którzy chcą dzielić marzenia, budować wspomnienia i kroczyć u twego boku. Nie wątp w to, że przyciągniesz prawdziwą miłość, ponieważ dziś anioły działają na twoją korzyść, abyś mógł przeżyć najpiękniejsze doświadczenie w swoim życiu. Ogłoś w komentarzach. Przyjmuję boską miłość, która do mnie przychodzi. Błogosławiony słuchaczu, twoje życie miłosne wkrótce przejdzie przez czarującą przemianę, ponowne spotkanie dusz, harmonię, która wykracza poza wyjaśnienia, przynosząc pokój i radość twojemu sercu. Słowa wypowiedziane o tobie przez anioły brzmiały: ta dusza zasługuje na przeżycie miłości w jej najczystszej i najwyższej formie. I tak się stanie. Od dawna marzysz o związku, który nie jest jedynie przelotną namiętnością, lecz prawdziwym towarzyszeniem. Dziś anioły mówią, że nie będziesz już musiał walczyć samotnie ani żebrać o uczucie. Osoba, która nadejdzie, będzie wybierać ciebie każdego dnia, podziwiać każdy twój szczegół i dostrzeże twoją duszę jako dar. Dziś anioły usuwają wszystkie blokady, które uniemożliwiały nadejście tego połączenia. To, co kiedyś było ciszą, teraz wypełni się słodkimi słowami i szczerymi gestami. Z każdym świtem poczujesz, jak miłość rozkwita w subtelny sposób i dostrzeżesz, że wszystko, co przeżyłeś wcześniej, było jedynie przygotowaniem do tej wzniosłej chwili.
Dziś anioły mówią, że to, co do ciebie nadchodzi, jest potwierdzeniem, że wszystko, o czym marzyłeś, jest możliwe. Miłość, której pragniesz, związek, na który zasługujesz, jest w tej chwili aranżowany przez niebiosa. Wiesz, że nic nie jest przypadkowe. Każdy krok, który wykonałeś do tej pory, był boskim ruchem, aby przygotować idealną scenę dla rozkwitu miłości w twoim życiu. Teraz nadszedł czas, aby pozwolić sobie przeżyć to doświadczenie z większą lekkością i zaufaniem. Dziś anioły już pokazują ci znaki i mają więcej do objawienia. Wkrótce doświadczysz miłości głębszej, bardziej szczerej, bardziej prawdziwej. Ta miłość będzie twoim bezpiecznym schronieniem, miejscem, gdzie twoja dusza znajdzie pokój i harmonię. Przyjdzie w sposób tak nieoczekiwany, ale będzie dokładnie tym, czego potrzebujesz, aby dopełnić swoją drogę. Dziś anioły mówią, że twoje życie jest przygotowywane na przybycie towarzysza, który będzie kimś więcej niż tylko kimś, kto idzie u twego boku. Będzie to dusza, która zrozumie twoje zmagania, będzie świętować twoje zwycięstwa i kroczyć z tobą w każdym momencie. Prawdziwa miłość nie polega na doskonałości, lecz na wzajemnej akceptacji. I to właśnie ma się wkrótce wydarzyć. To moment odnowy. Przekształcasz się w silniejszą wersję siebie. Ci, którzy wcześniej nie potrafili dostrzec twojej wartości, teraz będą musieli zobaczyć twoje światło. Nie musisz już niczego nikomu udowadniać. Miłość, która nadejdzie, będzie odzwierciedleniem twojego własnego blasku, który promieniuje od wewnątrz na zewnątrz. Zasługujesz na to, by być kochanym w ten sposób, z taką samą intensywnością, z jaką kochasz innych. Teraz nadszedł czas, aby wzmocnić swoją wiarę w to, co nadejdzie. Dziś anioły mówią z jasnością, że tak, zasługujesz na to, co najlepsze, co anioły mają do zaoferowania. Miłość, która nadchodzi, zaskoczy cię na wszelkie możliwe sposoby. Dziś anioły troszczą się o każdy szczegół twojego życia miłosnego. Usuwają przeszkody, które blokowały twoją drogę i otwierają nowe możliwości, nowe drzwi miłości i czułości, o których nigdy nie marzyłeś. Moment, który nadchodzi, jest tylko początkiem nowej podróży, która będzie pełna szczęścia. Poczujesz się bardziej związany z samym sobą, ze swoim własnym sercem. To jeden z największych darów prawdziwej miłości. Zdolność patrzenia w głąb siebie i czucia się kompletnym. Miłość, która do ciebie nadejdzie, będzie odzwierciedleniem tego, co już nosisz w swoim wnętrzu.
Dlatego dziś anioły mówią, że wszystko się poprawiło, ponieważ wkrótce spotkasz kogoś, kto będzie twoim prawdziwym partnerem duszy. Kogoś, kto będzie u twego boku, aby razem budować historię życia. Dziś anioły mówią o pięknej fazie odkryć, która nadchodzi. Nowy rozdział zostanie napisany w twoim życiu, pełen ekscytujących momentów, wspólnego śmiechu i chwil prawdziwej intymności. Ta nowa miłość będzie inna niż wszystko, co przeżyłeś wcześniej. Będzie to głębokie połączenie, w którym oboje będziecie się wspierać, uczyć i wzrastać razem. Wszystko, co przeżyłeś do tej pory, było jedynie przygotowaniem do tego spotkania, które przyniesie pokój, jakiego nigdy nie doświadczyłeś. Nie ma znaczenia, co działo się w twoich poprzednich związkach. Wszystko, czego się nauczyłeś, wszystkie lekcje, które niosłeś, były potrzebne, abyś stał się tą wspaniałą osobą, którą jesteś dzisiaj. Dziś anioły mówią do ciebie: nie dźwigaj już ciężarów przeszłości. Miłość, która do ciebie nadchodzi, jest nowa, świeża i pełna możliwości. Przyjdzie, aby cię unieść, pokazać, że najlepsze dopiero przed tobą. Kropka. Dziś anioły objawiają, że wszechświat przygotowuje nieoczekiwane spotkania, proste miejsca, codzienne sytuacje. Wszystko może być sceną dla przemieniającego spojrzenia. Pozwól sobie przeżyć te doświadczenia z otwartym sercem, bez strachu czy wątpliwości. Ufaj, że każdy szczegół jest starannie układany przez niebiosa. Z każdym krokiem, który wykonujesz, anioły idą u twego boku, chroniąc twoje uczucia i kierując twoimi wyborami. Nawet jeśli w pewnym momencie straciłeś nadzieję, wiedz, że boski plan nigdy nie przestał działać na twoją korzyść. Miłość, która nadchodzi, jest większa niż wszystko, co kiedykolwiek sobie wyobraziłeś. Zaczniesz dostrzegać wyraźne znaki, piosenki, sny, tajemnicze zbiegi okoliczności. To anioły potwierdzają, że twoje życie miłosne jest błogosławione. Gdy poczujesz, jak serce bije szybciej bez powodu, wiedz, że to energia boskiej miłości zbliża się do ciebie. Ogłoś w komentarzach: jestem gotów przeżyć miłość, którą wszechświat dla mnie przygotował. Niech anioły nadal prowadzą twoje kroki, oświetlając twoją drogę miłością i pokojem. Niech znajdziesz siłę i odwagę, by przyjmować każdy nowy dzień z nadzieją i wiarą. Niech twoje życie będzie pełne chwil radości i spełnienia, a twoje serce zawsze otwarte na przyjęcie całej miłości, którą anioły mają dla ciebie do zaoferowania. Niech poczujesz obecność aniołów w każdej chwili, prowadzących cię ku najczystszej i najprawdziwszej miłości. Niech twoja podróż będzie oświetlona boskim światłem, przynosząc pokój i szczęście twojemu sercu.
Niech znajdziesz odwagę, by iść naprzód, wiedząc, że miłość jest zawsze u Twego boku, wspierając i chroniąc Cię na każdym kroku. Amen.